Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. Dzisiaj znowu w odcinku porozmawiamy sobie o poradniku day tradingu, a mianowicie o, o części strategii Smart Money Concept, czyli pomówimy sobie tutaj o F V G, tak zwanym Fair Value, Value Gap oraz o imbalansie. Jest to strategia stosowana przez tak naprawdę dużych graczy, może być używana jako główna strategia, pokażę, jak w nią wchodzić, wychodzić, właściwie o co w niej chodzi, na czym się opiera, już sami zdecydujecie, jak chcecie jej używać, czy również może być jako potwierdzenia w innych strategiach, takich jak na przykład swing trading. Ale zrobimy ten film jako zajawkę do tego, żebyście zobaczyli, o co to w ogóle chodzi, czy ta strategia jest dla Was, czy Wam się podoba, czy Was po prostu zajawi. No i wszystkie szczegóły, wszystkie dodatkowe rzeczy będziecie sobie mogli wejść do mnie na Discorda, link macie w opisie na dole filmu i tam będziecie sobie mogli z ludźmi porozmawiać, rozwinąć tą strategię, szczególnie na live'ach, które są zawsze we wtorki i w czwartki i też omawiamy, rozwijamy właściwie to wszystko, rozwijam właściwie to wszystko, co jest na YouTubie, ale też zagadnienia, o które, e, mnie prosicie. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli nie macie jeszcze giełdy, e, kryptowalutowej, wejdźcie sobie na giełdę Bybit, w opisie macie link do rejestracji. Jeżeli zarejestrujecie się z mojego linka, to oczywiście wspieracie mnie, za co bardzo Wam dziękuję, jak i społeczność, ponieważ wszystkie gdzieś tam dodatki idą stricte dla Was na ulepszanie serwera, na wykupywanie bardzo drogich narzędzi, które udostępniam Wam za darmo na Discordzie, właśnie temu, że tą społeczność wspieracie. Także wbijajcie na darmowego Discorda, wbijajcie na Bybita z linku, no i wszystko będzie szło, myślę, coraz lepiej, również dzięki Wam. Ale teraz już nie przedłużając, zacznijmy sobie, e, rozpocznijmy sobie materiał. A więc moi drodzy, zacznijmy sobie może od tego, co to jest ten Smart Money Concept, co to jest ten imbalance. Ogólnie rzecz biorąc, całej strategii Smart Money Concept nie chcę Wam przedstawiać, ponieważ to by musiał być naprawdę bardzo, bardzo długi film, dlatego wrócimy sobie do tego na Discorda. Mam nadzieję, że wpadniecie i zobaczycie, co tam się dzieje. E, Mianowicie omówimy sobie kilka najważniejszych rzeczy z tej strategii, która może służyć Wam, e, jako pomoc po prostu w wyznaczaniu poziomów wsparcia oporu, poziomów take profitu, jak i stop lossów w innych strategiach, których używacie. Nie wiem, tak na przykład jak ja używam strategii, tutaj macie, e, rozrysowane ostatnie ruchy, jeżeli chodzi o swing trading, też z jakimiś wstawkami oczywiście, e, fal Elliotta. Jednakże w tej strategii bardzo ważną rzeczą będzie również wyznaczanie sobie imbalansu, jak i miejsc fair value gap, o których zaraz powiem, o co w tym dokładnie chodzi. Więc wejdźmy sobie może na czysty wykres i rozpocznijmy sobie tutaj działania, żeby zobaczyć, o co tutaj tak naprawdę, e, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Mianowicie imbalance. Imbalance inaczej to jest, e, miejsce płynności, to jest miejsce, w którym rynek, market makerzy na pewno prędzej czy później wrócą, żeby po prostu zabrać płynność. I również możemy powiedzieć o imbalansie to, że są to miejsca, w których mamy bardzo mocny wolumen w danym miejscu spadkowy, czyli po prostu jest cena, która spada niesamowicie szybko lub cena, która rośnie niesamowicie szybko. Tak to powiedzmy sobie, e, chcę Wam wytłumaczyć bardzo prostym językiem, żebyście też e, jakby zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. I teraz ten imbalans, ta strefa imbalansu to są tak naprawdę gapy, czyli tak jak macie na przykład na giełdach tradycyjnych, na jakichś indeksach lub innych surowcach, w Forexie na przykład, tutaj może akurat Wam nie będę szukał, żebyśmy sobie nie gdzieś tam nie mieszali tego wszystkiego, jednakże mamy gapy, czyli te gapy takie płynnościowe i możecie tam zobaczyć takie po prostu przerwy na wykresie. I teraz pomówmy sobie może o tym, o co chodzi w takim imbalansie. Ok, i teraz, moi drodzy, znaleźliśmy sobie miejsce, w którym mieliśmy bardzo szybki, mocny spadek. I teraz to jest właśnie ta nasza strefa imbalansu. I teraz w tej strefie imbalansu powinniśmy znaleźć Fair Value Gap, czyli tą naszą strefę F V G. I teraz jak ją robimy? Oczywiście możemy sobie wziąć narzędzie do um, wyznaczania stref. Ja też specjalnie wykres uciąłem, żeby Wam to nie robiło szumu i żebyście zrozumieli, zobaczyli, o co w tym tak naprawdę chodzi. Więc w momencie, w którym mamy imbalans, który nam się tutaj pojawił, oczywiście to jest narzędzie, jeżeli wejdziecie do mnie na Discorda, to wrzucimy Wam indykator, który pokazuje wolumen stricte na świecach. Jest to bardzo przydatna rzecz do szukania właśnie tego imbalansu. I teraz łapiemy sobie wierzchołek, dolny wierzchołek, czyli to nasze low tej świecy poprzedzającej i musimy znaleźć miejsce, czyli tą górkę, czyli górną część świecy następnej po imbalansie. I teraz, moi drodzy, mamy znalezioną tą strefę imbalansu. E, oczywiście ja sobie tą strefkę tutaj przedłużę, ponieważ to będzie nam potrzebne do następnych działań. I o co tutaj dalej chodzi? Prawda jest taka, że w momencie, w którym mamy ten imbalans, musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, czyli policzyć całą tą strefę od górnej krawędzi, czyli odtąd, do dolnej, jeżeli chodzi o FIBO. I w tym momencie mamy FIBO zero przecinek pięć, czyli tak naprawdę wyłączmy sobie to jeden sześć jeden osiem, nie będzie nam potrzebne. W tym momencie, zgodnie z strategią, oczywiście teorią, ta cena powinna wrócić i stestować przynajmniej połowę tej świecy imbalansu, tego, przepraszam, tej strefy imbalansu, po to, żeby jakby równość na rynku została zachowana. I teraz co się tutaj dalej dzieje? Oczywiście możemy tą strategię wykorzystać jako strategię, która nam będzie gdzieś tam służyła do mm, wchodzenia, wychodzenia z pozycji. Jeżeli powiedzmy bylibyśmy na dole, patrzymy, co się tutaj dzieje, tak naprawdę. I tutaj oczywiście możemy sobie też sprawdzić to w ten sposób, że mamy oczywiście nasze ostatnie low, więc będzie to nasze O B, czyli ten order block, miejsce, w którym moglibyśmy sobie otworzyć naszego trade'a, prawda? Czyli jeżeli cena doszłaby do tego poziomu, plus minus gdzieś w tej strefie, możemy odpalić sobie longa, który będzie odpalony do momentu dotknięcia po prostu zero przecinek pięć, prawda? No bo to jest miejsce, które powinno zostać prędzej czy później na wykresie e, uzupełnione. Ja oczywiście używam teraz time frame'a na poziomie czterech godzin. Najczęściej używam takiego, jeżeli chodzi o Smart Money Concept i szukanie tego całego przedsięwzięcia, które Wam tutaj pokazuję, więc puśćmy sobie i zobaczmy, jakby to dalej wyglądało. Prawda? Cena sobie leci, leci. O, dotknęła. I teraz słuchajcie, ta przestrzeń, która tutaj jest, tak naprawdę nie powinna nas interesować. Nas interesować powinny te key levels, które są oczywiście bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o swing trading, ale również możemy je przenieść tutaj na Smart Money Concept. Więc w sytuacji, w której cena wróciła, dotknęła tego naszego ostatniego low, tutaj mamy fajną, e, fajną rzecz tak naprawdę, ponieważ nawet jeżeli byśmy sobie mm, ustawili, oczywiście tu nas by wybiło, ale technicznie powinno być to zrobione w ten sposób, że nawet jeżeli tu wchodzimy, to do tego ostatniego low ustawiamy sobie e, stop lossa. Jednakże trzeba pamiętać, że istnieje coś takiego jak stop hunty, e, o których też mówiliśmy już wiele razy na Discordzie, więc tak naprawdę moglibyśmy, żeby mieć to dobrze rozkminione, otworzyć sobie stop lossa do tego miejsca. Co i tak nas, naszym risk to reward ratio będzie dobre, ponieważ risk to reward ratio, jak dobrze wiecie, powinno być przynajmniej jeden do trzech, czyli ryzykujemy tyle, ale możemy zarobić trzy razy tyle. Więc oczywiście nasz take profit mógłby być ustawiony w kilku miejscach, mógłby być ustawiony jeden tu, drugi tu, trzeci tu, na zamknięcie i wypełnienie całego fair value gap. Ja w tym momencie na potrzeby filmu zrobimy sobie zero przecinek pięć, ponieważ to będzie gdzieś tam nasze bezpieczne miejsce. I teraz tu jesteśmy w longu, mamy ustawiony stop loss do ostatniego stop hunta, który był dawno, dawno temu, ponieważ patrzymy na duży time frame. No i czekamy na to, co się wydarzy. Także puszczamy wykres dalej, cena nam cały czas idzie, widzicie, próba drugiego wybicia, stop hunt, pobranie płynności poniżej strefy O B, która tutaj w tym miejscu jest, czyli ten order block. No i czekamy, czekamy dalej na nasze trady. Tutaj już nasza cierpliwość gdzieś, gdzieś tam, że tak powiem, dobiega powoli końca, ale jednak dalej czekamy. I co się tutaj dzieje? My cały czas lecimy w strefie. Oczywiście to może być trade długoterminowy, ale też krótkoterminowy. Zależy, na jakich timeframe'ach sobie patrzycie, zależy co, na czym Wam tak naprawdę zależy, czy chcecie to stosować do day tradingu, czy też nie. Ja tutaj oczywiście wybrałem duży timeframe, żeby pokazać Wam, że cierpliwość po prostu popłaca i co się dzieje, gdy się pojawia następny imbalance, do czego zaraz dojdziemy. Więc oczywiście jedziemy sobie, czekamy, czekamy cały czas. Ten trade już trwa naprawdę długo. To może być jeden z wielu trade'ów, które sobie otworzymy jako długoterminowy, ale po drodze oczywiście też będziemy otwierać następne czy skalpować. Tutaj otworzyło, dotknęliśmy jakby tej strefy fair value gap, mógłby być tutaj nasz te, pierwszy take profit części naszych zysków, ale my czekamy, nas interesuje zero pięć, która prędzej czy później powinna zostać wypełniona, co się tutaj tak naprawdę dzieje. I teraz specjalnie jakby przeczekałem, żebyście zobaczyli. W tym momencie byśmy zamykali swojego trade'a, czyli w okolicach tej zero pięć już ten trade byłby zamknięty. W momencie, w którym dotykamy zero pięć, bardzo często zdarza się tak, że mamy tą strefę, tą zero pięć z Fibo, jako strefę mocnego, mm, mocnego oporu. No i tutaj ten opór akurat nam się sprawdził. No zobaczcie, co się dalej stało. Wiadomo, wykres został totalnie wywalony, prawda? W dół oczywiście. Widzicie, co się wydarzyło później, ale do tego sobie na razie nie dochodźmy. Zostańmy chwilę przy tym, poznajmy teorię. Więc tutaj byśmy mieli trade'a zamkniętego, pieniądze zabrane, wszystko fajnie. Co się dzieje, gdy ten imbalans zostaje wypełniony? W tym momencie zostaje zinwalidowany, czyli już na niego nie patrzymy, on już dla nas zupełnie nie jest ważny, szukamy po prostu następnej strefy imbalansu, tak? Oczywiście, jeżeli byśmy nie chcieli, możemy też szukać strefy w strefie, czyli tak naprawdę w sytuacji, w której jesteśmy mm, nawet tutaj, prawda? I mamy znowu sytuację, ja na chwilkę sobie pozwolę zamknąć ten temat dotąd. Mamy znowu sytuację, w której mamy strefę imbalansu plus nasze O B, czyli order block. I teraz tak, tutaj sobie możemy zro-, zrobić tego O B. Tutaj mamy strefę imbalansu. Bierzemy następną strefę, wyznaczamy ją od dołu knota do górnej części knota, ponieważ ta strefa powinna być czysta. Tu powinna się znajdować tylko ta świeca. I tak samo bierzemy oczywiście Fibo, łapiemy górę naszego kanału, łapiemy dół naszego kanału i to będzie nasza zero pięć. Czyli tak naprawdę znowu moglibyśmy wchodzić tutaj, e, po raz kolejny w trade'a w longa i zamykać go po prostu na zero pięć, która zostanie zrespektowana. Oczywiście, e, w tej sytuacji trend no, będzie troszeczkę zmieniony, ponieważ tutaj nie mamy siły przez te, em, przez wyciągania płynności. Widzimy, że cena chciała iść do góry, jednakże rynek ją dosyć mocno spuszczał, jeden, drugi, trzeci raz, no więc następuje po prostu załamanie krótkoterminowe i wyciąganie płynności znowuż do dołu. Ale to nas nie interesuje, nas interesowało to, żeby wejść w tej strefie w longa i zamknąć się na zero piątce. Moi drodzy, oczywiście, e, tą strategię możemy stosować na małych timeframe'ach, jak i na dużych timeframe'ach. Także w tym momencie nawet jeżeli sobie, e, cofnijmy na chwilę, żebyśmy też zobaczyli, jak to wszystko wygląda, ponieważ, em, Na, na koniec zajmiemy się tym, co się teraz dzieje, potem z czasem zobaczymy, jak to się wypełni. Także tutaj mamy następną sytuację, gdzie pojawiła nam się strefa imbalansu. Oczywiście, oj, Fibo, przepraszam, którą oczywiście możemy sobie wyznaczyć od knota do knota, e, narysować sobie do tego zero przecinek pięć Fibo na całej strefie imbalansu. Możemy sobie również oczywiście wyznaczyć O B, jeżeli chcecie, ale nam chodzi tylko o to, żebyśmy zrozumieli, że strefa imbalansu prędzej czy później musi zostać wypełniona, tak jak tutaj widzicie na załączonym obrazku. I to jest właśnie część tej strategii, dlatego że w strategiach S M C no mamy dużo, dużo więcej rzeczy, o których teraz może nie chcę mówić, żeby Wam nie zrobić kisielu w głowie, że tak powiem. Jednakże fair value gap, imbalance to są bardzo ważne rzeczy, które powinniście szukać na wykresie. One nie są trudne do znalezienia, jeżeli oczywiście też zastosujecie odpowiedni indykator, który będzie Wam pokazywał, gdzie są te gapy wolumenowe w tej oto strategii. Oczywiście możecie sobie również znaleźć w indykatorach takie coś jak fair value gap. Oczywiście to Wam powinno pokazywać te miejsca fair value gapów automatycznie, jeżeli chcecie gdzieś sobie to poszukać, możecie sobie to wrzucić, zobaczyć, jak wygląda sytuacja, tak jak nawet tutaj mamy strefę fair value gap. Oczywiście moglibyśmy bez tego indykatora sobie to zrobić, więc w tym miejscu również można byłoby stwierdzić, ponieważ to nie tylko działa na spadki, to też działa na wzrosty. I nawet jeżeli sobie zobaczycie tutaj, prawda, mieliśmy ostatnią świecę tego trendu takiego mocno wybijającego i tutaj też. Jeżeli byśmy sobie wzięli tą strefę, pociągnęli od górnej części do dolnej, prawda? Widzicie? Mamy pociągnięte odtąd dotąd. Mamy e, zrobione FIBO od góry do dołu jako zero przecinek pięć. I oczywiście tutaj nie jesteśmy teraz w stanie stwierdzić, co się dzieje, ponieważ no, prędzej czy później ta luka powinna zostać wypełniona, ale pamiętajcie, że też mamy miejsca e, takie jak tutaj. Akurat w tej sytuacji nie mamy knota, więc w takiej sytuacji, w której nie mamy knota, powinniśmy wziąć pod uwagę całą świecę razem z knotami. Oj, przepraszam. Całą świecę do następnej, czyli do tego miejsca, prawda? O, w ten sposób moglibyśmy sobie wziąć, pociągnąć FIBO na całym F W G i możemy zaobserwować, że to jest również miejsce, prawda, które powinno zostać wypełnione i co się stało? Zostało. Widzicie? Długo to trwało, bo to jest jednodniowy wykres, ale również został ten poziom zrespektowany. Mogliśmy tutaj też zacząć wchodzić w trady, dlatego widzieliśmy, że to było takie pompowanie tak naprawdę bez dużego wolumenu i cały czas wybieranie tej płynności, czyli jakby świece się nie zamykały coraz wyżej, tylko zostawały same knoty, co mogło świadczyć o tym, że tutaj nie ma siły na wybicie. I nawet można było zauważyć nasz ten triple bottoming, czyli raz, dwa, trzy, po czym mocny spadek, jak to zazwyczaj bywa w dosyć mocnych formacjach. Więc tak naprawdę ta Ten imbalans został już zinwalidowany, więc nie powinniśmy go brać pod uwagę w tym miejscu, powinniśmy brać ten ostatni, który gdzieś tam zauważamy, więc prawdopodobieństwo tego, że cena dojdzie prędzej czy później do tego poziomu, jest dosyć duże. Oczywiście nigdy nie jesteśmy w stanie stwierdzić, ile to będzie czasu, ale prędzej czy później do tego dojdzie. Dlatego jak używacie innych strategii, takich jak na przykład swing trading i patrzycie, co tutaj się dzieje, prawda? I macie te wszystkie wybicia, no to łatwo możecie sobie również pozaznaczać po prostu mm, miejsca, w których jest ten imbalans, które w pewnym sensie będą się łączyły z innymi waszymi poziomami wyrysowanymi na wykresie jako poziomy wsparcia i poziomy e, oporu. Zresztą nawet jakbyśmy sobie tutaj wzięli to jeden sześć jeden osiem, to też nam się to będzie zgadzało. Także moi drodzy, no to jest tak naprawdę, myślę, bardzo szybkie, proste, mega podstawowe wytłumaczenie imbalansu stref fair value gap, order blocka, czyli tego, co powinniście gdzieś tam, od czego powinniście tak naprawdę zacząć swoją naukę, jeżeli chodzi o strategię Smart Money Concept. Ale polecam Wam wcześniej wejść na Discorda, rozpocząć ten temat z osobami, które są bardziej doświadczone i gdzieś tam działają w tym temacie. Oczywiście możemy też o tym zrobić live'a, możemy o tym porozmawiać, możemy też na kanałach tekstowych, także zapraszam Was wszystkich serdecznie, ponieważ grupa jest darmowa, także wszyscy możecie wbijać, możemy rozwinąć ten temat, ale myślę, że ten film będzie dosyć mocną zajawką do tego, żebyście rozpoczęli swoją naukę, jeżeli chodzi o strategię Smart Money Concept, a na Discordzie możemy rozrysować do tej strategii podstrategię, czyli jak tego dokładnie używać, z jakimi indykatorami, z jakimi innymi strategiami, żeby przynosiło korzyści, czyli pokazywało nam jak największe prawdopodobieństwo tego, że cena gdzieś tam dojdzie, ponieważ my tu szklanej kuli nie mamy, liczymy tylko i wyłącznie prawdopodobieństwo. A każda dobra strategia, która zazwyczaj historycznie też się sprawdzała i dalej się sprawdza, w połączeniu z innymi tworzy nam większe prawdopodobieństwo tego, że cena pojawi się gdzieś w jakimś miejscu. Także przypominam Wam, wpadajcie na Discorda, wszystko za free, logujcie się na Bybita, jeżeli nie macie jeszcze konta. No i cóż, jeżeli odcinek Wam się podobał, subskrybujcie, łapka w górę, dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków i widzimy się już niedługo. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu.